Zostaw łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, a w komentarzu napisz, kto wygrał rundę numer 18 i zgarnij sztylety cienia. Natomiast USPK wygrał Maćko M. Dodatkowo każde 100 like to $1 więcej w kolejnym konkursie. A pierwszy komentujący zawsze wygrywa bonusowego skina. Pod ostatnim filmem wbiliście aż 8000 łapek w górę, jednakże to było praktycznie niemożliwe, więc znowu wracamy do normalnych liczb. Może dacie radę sobie z 6000. A teraz zapraszam do oglądania. Siemaneczko, z strony Jacob, w dzisiejszym odcinku jest ze mną LUURE.
Cześć wszystkim, cześć.
I oczywiście was zapraszam do Kamili, tam macie link w opisie, możecie wbić, zostawić subika.
Tak.
I my dzisiaj sobie gramy...
Pamiętajcie, żeby zostawić też łapkę w górę.
O, dokładnie. I my dzisiaj sobie też gramy bez celownika, bez HP, bez wyniku, bez ammo, bez chyba niczego. No, bez niczego. I gramy o 500 zł i to wygląda tak, że jeżeli ja wygram, to wybieram po prostu cel, na który to przeznaczę. To będzie, mogę wam powiedzieć, hospicjum, u mnie po prostu w Częstochowie. A jeżeli Kamila wygra, to ja przelewam pieniądze tam, gdzie Kamila sobie wybierze. Również jakaś akcja charytatywna. Zgadza się?
Tak jest. Zgadzam się.
No co? Lecimy?
Szczytny cel. Lecimy, lecimy. Oj!
Ta mapa jest jakaś chora chyba. Jakaś mała. Ej.
O.
O, widziałem ciebie.
Widzę cię. Ej!
Aha, tu mi się nawet nie wyświetla, że ciebie zabijam. Aha, ja tego nie zauważyłem.
No właśnie dlatego też się pytałam ostatnio, czy cię zabiłam, bo tak nie czuję, czy...
<laughs> Bo tu patrzę, że leżysz, ale mówię, nic się mi w rogu nie wyświetliło.
Oj!
Oj.
Ja mam strzelać. Oj! O, uciekam, uciekam! O! Nie goń mnie!
Jest! Uuu, akaczyk. Ładny.
A trafiłam cię też.
Tak, znaczy, nie wiem.
Nie wiem, gdzie ty
Ja nie wiem, ile ja mam HP, nie? To jest w sumie też chore.
Ja ci trafiłam za 30.
Za 30? Aha, dobra. <laughs> Właśnie chore to jest, bo nie wiem w ogóle, ile mam HP, a nic.
W ogóle. Lego fajne.
<gasps> Trafiłem cię!
O, wiedziałam, że za mną jesteś. Cholera.
Jezu!
O Jezu, uciekam, uciekam, uciekam!
<laughs> Czemu cię nie zabiłem, no? Nie wierzę. Ej, a gdzie ty jesteś znowu?
Gdzie jesteś teraz?
Jest!
Oj! Jak ty to trafiasz?
Ej. O Jezu, za daleka.
Gin, zgin, gin, no!
I zginąłem.
Trafiłam? Jest!
A ja ci zadałem 84? No nie, dobra.
Byłam szybsza.
Ej, gdzie ty jesteś? O, widziałem twoją głowę.
Nie kryj się.
Widziałem twoją...
O, uciekam. O, oj!
<laughs> I uciekłaś. No dobra, jeżeli chcecie kolejny odcinek właśnie z Kamilą, to ile ma być łapek?
No nie wiem. Ojej, kurczę. Nie, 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 zaraz specjalnie mi zagadałeś, żebym cię nie trafiła.
<laughs> No dobra, dobra, dałem ci uciec tam, ale wiem, gdzie jesteś. O, ty kurde, nie mogę cię trafić.
Gdzie jesteś? Dobra, to ja sobie życzę. Dobra, nie jestem wymagająca, 2000.
2000, no to dobra, to 2000 łapek i kolejny odcinek z Kamilą. Ale teraz fajnie, jakbym wygrał, no nie, głowę dostałem, ale nie wiem, ile ma HP, ale obstałem, że 10, dostałem, no.
Dałeś?
A ty nie słyszałaś?
O, ojej. Moja mo, kończy się.
<laughs> Mhm.
Gdzie ja strzelam?
A ja ci zadałem tylko 27.
Zabiłam cię?
Tak. <laughs> Aha, no tak, bo to nie widzisz.
Ej, ja też ci 27 zadałam właśnie.
No, dobra. Ej, w ogóle ile jest? 4, 4, 2, okej.
O nie, Jezus, nienawidzę.
Ej. Ej, o co?
Trafiłam cię? Nie, nie trafiłam.
Nie, ale ja ciebie też nie.
<laughs>
<laughs> To jest w sumie śmieszne. Tylko, ty jesteś prawo czy lewo?
Ja nie mogę ci powiedzieć. Oj ty!
Jest! O, głowa! Okej. Słyszałem cię za mną, ale jesteś przede mną.
Ojej.
Chyba. Ej, chwilka, chwilka, bo ja już to nie rozumiem. Ej, ty jesteś na mapie? Jesteś.
Na mapie.
<gasps>
Nie, nie, nie!
Jeszcze mi głowę sprzedała w jednym. 108 w jednym, no nie wierzę po prostu.
Ale się pięknie skradałam. I tak widziałam, jak mnie szukasz, krążysz.
No naprawdę, no nie wiedziałem, gdzie jesteś.
<laughs> Próbujesz nasłuchiwać. Bo się schowałam.
Bez kitu. Szok jakiś. O, ty tam. No, no, no. Nie no, dostałaś 4 hity.
Gdzie te kule lecą?
Jak mi teraz strzelasz głowę, to będzie słabo. Nie, wygadałem.
Bo wyjdzie tak, że mi bez celownika lepiej wychodzi niż z.
<laughs>
No, dostałeś coś?
Nie wiem, bo nie mam HP, ale teraz na pewno dostałem, bo krew widziałem. O, dobra, zabiłem ciebie.
Dobra. Dostaję za 27. Ej, za każdym razem za 27.
No, albo głowę mi sprzedajesz, albo 27. O, awka. <laughs> A, bo na skopie tutaj jest tak śmiesznie w sumie.
O nie.
Ty. O, zabiłem cię. <gasps>
O!
O Boże.
I miałam cię prawie.
Ja jestem wcelowany. Znaczy, tak mi się wydaje, że jestem. No to chyba jednak nie jestem.
Gdzie te
No nie zabiję cię chyba.
leci?
No nie.
O, jak...
Nie. Jest!
Oj! Ja ci nawet nie trafiłam ani raz.
Opisałem, że głowę od ciebie dostanę, albo...
To pewnie przez ten Dragon Lore, nie? Dlatego ostatnio.
<laughs> Pewnie tak. Sam zabija.
Ja mam za słaby skin tego. O, oj!
Jest.
O nie. To, ale dostałeś, no.
Dobra. A ile z ciekawości, bo nie wiem.
59. W końcu nie 27.
Coś nowego.
Ej, widzę cię, widzę cię. No nie.
Ja ciebie też. <laughs> Wynik wiadomo, wiadomo, jak sobie ten tab jak dasz, to dopiero wtedy możesz właśnie też musiałem rozkminić to, no.
A.
Właśnie.
Aha, dobra, w ogóle co to mnie Co?
Co się stało? Co?
4 do 1.
Aha, bo ja cię zabiłem?
Ale tak. Zabiłeś mnie?
No tak, bo było 10-4.
Nie.
Nie, nie zabiłem cię? Bo już jest nowa połowa. Już jestem w terro.
Aha.
O, w końcu.
Ja tu myślę, o co chodzi z tamtą rundą. A tutaj...
Weź dalej.
No dokładnie, dobra. Chwila. Widziałem cię chyba. O ty, ja widzę, że tutaj M4 lubisz.
Jest to.
No dobra.
Chodzi.
Wchodzi, wchodzi, no dobrze. O nie, tutaj jest taka mapa.
O nie, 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 widziałam twoją głowę. Twoja główka jest gdzieś tam. Nie chowaj się.
Jest!
Jakim cudem?
Headshot! Machine. Dobra.
Z tego się nie da strzelać, nie? Czy bez celownika, to już w ogóle.
<laughs> A co grasz z P2K?
O jest! O, boję się, boję się. Uciekam, uciekam, uciekam stąd. Uciekam, uciekam.
To ja też się boję. Nawet nie wiem, ile mam ammo.
Stałeś?
Nie wiem, nie wiem, nie powiem ci, bo nie wiem.
Gdzie ty jesteś, gdzie ty jesteś?
No nie, no to się zawsze tak kończy.
O, jest! Kamcia!
Zadaję ci 80 w 5, a ty mi w jednym strzelasz głowę.
Do boju.
W jednym. O, znowu ta sama mapa.
No bo złoty strzał to był.
Ale ja już nie lubię tej mapy.
Strzał z no.
Ja już nie lubię tej mapy, bo ja przegrywam te USP-ki z tobą.
Nie na kosę, nie na kosę! Nie oszukuj, nie oszukuj! O nie! 90!
I by mnie nie było. Ale full auto.
Dobra, teraz gdzieś randomowo... 26, nie 27.
Wow, to dziwne. <laughs> Czekaj. Gdzie ty jesteś? No!
O, pięknie.
O nie, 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 nie.
Oj, oj, boję się, boję się, boję się. Nie strzelaj we mnie.
Bój się.
Kobietą jestem.
Dobra, nie strzelam.
<laughs> Jak się obrócił.
Tym.
Where are... O Jezus, jak to zrobiłeś?
Takie triki. Wiesz co, bo tu chyba Glock jest fajniejszy niż ten kałach.
To jest fajna mapa, podoba mi się. Nie strzelaj!
Po raz pierwszy Glock mi się bardziej podoba od kałacha. No. No!
O, pięknie.
Jeszcze mnie wrzuciła do lawy. Okej. Okej.
Płoniesz, płoniesz.
I punkt meczowy. O, dobra, 15-9. Okej, okej. No, dobra. No nie wierzę w ciebie.
Oj, oj, chowam się za ścianą, nie ma mnie. Nie widzisz mnie.
I... To prawda, nie widzę, ale zaraz cię zobaczę. Nie, nie mam ammo.
O!
Jest.
Oj!
<laughs> Dobra, tak więc pamiętajcie, wbijajcie do Kamili.
No nie weszło kula.
Screen z przelewu wam się wyświetla gdzieś tutaj, nie wiem, jak muszę zrobić. I co? 2000 łapek, kolejny odcinek z LUURE. Coś jeszcze, LUURE, masz do powiedzenia?
Tak, i kolejny odcinek. No nic, pamiętajcie zostawić łapkę i bo fajnie, fajnie było z tobą zagrać. I fajnie, że to na taki fajny styl idzie. I bardzo dużo razy powiedziałam fajnie, tak więc no.
Nawzajem. Tak więc fajnie, dobra. Tak więc trzymaj...
Tak więc było bardzo fajnie, nie?
<laughs> Więc było bardzo fajnie i trzymajcie się bardzo fajnie, yo.
<laughs> Trzymajcie się, na razie.
Cześć.